Siema, dzisiaj nagramy odcinek, jak walczyć elektrodragonami. No mi ten deck pasuje tak, no bo niby robię dwie gwiazdki na multiplayer. No, ale z tego decku dałoby się wyciągnąć trzy gwiazdki, tylko że ja tego nie potrafię. I oto jest mój klan. Jeśli zwolni się miejsce, możecie do niego dołączyć. Oczywiście pozdrawiam swoich klanowiczów. No i co? No i atakujemy. Jeśli możecie, dajcie suba i łapeczkę. Nie zmuszam. Mm, jak widzicie, non stop pokazuje mi się dwunasty T H. No, jak wbiję Tytana, to w ogóle to będzie katastrofa. Po dwunastym T H to non stop będzie się wyświetlał. No dobra, znalazłem takie T H dwanaście. Wszystkie air, prawie wszystkie Air Defense mu się tutaj power upują. No nie wiem, czy damy dwie gwiazdki, czy damy dwie gwiazdki radę obcykać. No ale cóż, próbuję. Dobra, lecimy. Mhm. Zobaczymy, jak to pyknie. Dobra, tu jednego, żeby to się nie rozeszło. Jak ja nie... Może trochę ciszej. Jak ja nie lubię, gdy się rozchodzi Elektro Dragon. Już fajnie wszystko pójdzie w T H, a nagle wyskakuje ci coś z T C. Elektro się rozprasza, później idzie, na przykład tak jak teraz, idzie później ci Elektro Dragon, cholera wie gdzie. I jak ja nienawidzę tego, wam powiem szczerze. To jest dla mnie najgorsze, co może być w tej grze. A i no nie wiem, jak to teraz pójdzie. Czy w dobrym kierunku to się rozejdzie? Oby chłopaki dali z siebie teraz radę. Postarać, postarać się muszę, mój ziom. Aha, dobra. No i jak tego burda kręcić w ogóle dobra. No dobra, no to na Air Defense rzucamy. Tutaj rzucamy szybko Rage'a. Rage pyknął. I teraz odpala się to. A nie, dobra, odpaliło się. No to Rage znowu. I odpalamy znowu drugi raz Freeza. Jedna gwiazdka. No może być niby. Może dwie wsiądą teraz, tylko elektro muszą dobrze to obcykać, moim zdaniem. A i jeden elektro zdech, drugi zdech. A i... A i mogłyby być trzy gwiazdki. Szkoda, dobra, wychodzimy, bo to nie ma sensu już. No i w tym miesiącu postaram się wbić Tytana, czyli cztery tysiące sto pucharków.
No i na razie koniec odcinka. No i ja takim deckiem gram. Jeśli macie to samo T H co ja, możecie polecić mi w komentarzu, jakiego wy deku używacie, czy się sprawdza. I napiszcie w komentarzu, ile macie pucharków. No to cześć i do następnego odcinka.